Jest tu! Jest tu! Pułapka, pułapka, pułapka! Nie wiem, czy ja zdążę! Ło! Dobra.
No nie biegłem.
No nie no, znowu amunicja do tego gówna.
<laughs> Szympans tu stoi.
Gdzie stoi?
Rozwal. Oj, oj.
No hej.
Zostało mi bardzo mało do tego. Dobra. Chodź, rozpalimy sobie przy kominku, ogrzejemy się.
O, tu jest.
Wow.
Aha, nie przeładowałem.
Ja mam 17 tego, w pistolecie tylko mam.
O, no,
Ej, bo ja mam 17 tylko w amunicji w pistolecie.
no nie rozumiem, że
Co robimy?
Ja mam 17 jeszcze. Czy jeszcze jeden magazynek?
to. Wybrać na mózg.
Kurde. I teraz ty masz jeszcze jakieś apteczki?
Biegnę tam na szarszy i potem na szarsze.
Mam.
Bo ja mam tylko dwa bandaże. Gdzie?
Poczekaj.
On chyba jest za górką.
Ja mam dużo, jedna duża i 3 bandaże.
No to jeszcze nie jest tragedia, ale jak nam braknie, to on to może wygrać.
Więc
On to ma jak najbardziej do wygrania.
Teraz to
oj.
To nie może wejść?
Ej, współczuję tym ludziom, którzy będą musieli Oj, oj. Gdzie on jest?
Ja nie umiem. Tak, sam tą grę. HP?
Au. Ała. Ała, ała.
Szympans!
Szympans, gdzie jesteś?
Stawiaj pułapkę!
No postawiłem przecież tu z dwie. Szympans przynajmniej ucieka. A my nie możemy nic zrobić. Ponieważ to jest wielka pipa i przed nami ciągle ucieka. Toż to wielki szympans.
W rogu jest.
On się boi nas. <laughs> Chodź tu, szympansie, chodź tu. Chodź tu. Ała. No jak w nocy gówno widać.
No to mało tej staminy obsranej.
Nie mam już ammo.
Okej, nie ma.
No ja też nie mam. Dobra.
No,
Wyruszamy,
Idziemy tam.
staminy.
wyruszamy, wyruszamy.
Dobra, uciekamy. Nie ma co.
No jak uciekamy?
Tylko wiesz, to jest najgorsze, on słyszy twoje kroki wszystkie.
Mnie to nie obchodzi. Przecież to on się boi nas, a nie my go, a nie, czekaj.
Nie no, trochę się też musimy bać, bo...
Co za tak, jak się boję.
No to ty sobie od razu. Tylko że skoku wstawić.
O nie.
Gdyby nie pułapki, no to byśmy już dawno martwi byli chyba.
Oczywiście. Wiadomo, pułapki to jest MVP tutaj. Nie ma bardziej MVP itemka niżeli pułapek.
Czy mam takie małe szanse? Oni jeszcze gdzie oni idą? Oni idą na tę wieżę na stówę i tam sobie znajdą jakieś apteczki, obsane już tam pewnie są.
To tu jest wieża?
Ciężko, ciężko.
Nikt nie mówił, że Bigfootem będzie ciężko, łatwo.
Ale bo to przez tą staminę ja powinienem mieć nieskończoność.
No ale no powinieneś atakować, bić nas trochę i uciekać.
Ale wiesz co? Powinni też znerfić te pułapki.
A czemu się nie da zniknąć?
No bo musisz daleko od nas być.
O!
Chwilę, bo ja nie mam staminy, a ja strzykawek już nie mam.
Ja mam już trochę. Patrzcie, tam leży idiota. Tam jest nawet napis, widzowie, taki histeryk.
O. No jeżeli możesz pokazać widzom, że jeżeli tam wpiszą na YouTubie Bigfoot i jego nazwę, to wyskoczy filmik, gdzie on zaczął cheatować w tej grze i dostał bana.
Ty,
I dlatego nazwali go idiotą, ponieważ zaczął cheatować w grze, w której potem go zbanowali.
a my nie jesteśmy przypadkiem pierwsi na YouTubie w tym?
Bigfootem możliwe.
Bardzo możliwe, że z tej gry jesteśmy pierwsi na YouTubie.
Na tej wieży, no to byłem, to przecież omijałem, więc what the fuck.
Ej, ale tu powinna być wieża gdzieś przy tym koniu, nie? A jej nie ma.
Założę się.
O, to, no bo nie zawsze się respi. Musimy pójść. No to teraz problem z wieżami, bo ja nie wiem, kaj możemy pójść. Może wiem. Może wiem. Możemy pójść tam. O ile coś będzie. Tam jest wieża!
Ale...
Wieża! Wieża! Idziemy.
Ej, faktycznie jest wieża.
Tam. No właśnie wiem, coś tak. Zauważyłem, że tam jest.
Ale jest tak słabo z tym, z amunicją.
Jestem tutaj.
Z amunicją owszem, ale wiesz, mamy tu knajfy.
Ale jeśli twórca gry ogląda ten film, a jest to możliwe, to niech wie, że trzeba znerfić te pułapki, bo one są za OP.
Niekoniecznie trzeba nerfić. Wszystko dobrze.
<laughs> Przydałaby się druga perspektywa.
O kurde. Dobra, to ja sobie wezmę jedną, to sobie weź drugą. O ile masz miejsce, no i pięknie.
No dobra, no.
Dobra, czekamy tutaj.
Mapy się pocą.
Muszę nam się stamina zregenerować.
Nie widziałem nigdy.
Idzie do nas w ogóle?
I podobno jest niewidzialny.
Nie widziałem.
Takie były legendy, że wielki szympans jest może raz na 1000 lat stać się niewidzialny.
Oni tam są? A, są tam, kryje.
Ale nie wiem, czy to prawda.
Jakie to jest głupie.
Zakładam, że tak.
Podbiegniesz. Bo nie da się być przy nich niewidzialnym.
Wszystko co głupie to mądre. Tak.
Skoro nie, on mówi... No właśnie, o tym chciałem powiedzieć, że skoro mówi, że nie da się być niewidzialnym, to on jest blisko.
O nie! Dobra.
Ale pytanie, gdzie?
Gdzie on może atakować?
Właśnie nie wiadomo, może chowa się za drzewami. Gdzieś jego ślepe gały oczne będą na nas się patrzeć.
Czerwony.
Czerwone wielkie gały oczne. Musi mieć oczy dookoła głowy.
Ej, a wiesz, kto ma w realu czerwone oczy?
Użyj sobie bandaży. Ja pierdzielę.
Nie to! Nie to!
Właśnie też to mylę, to twórco gry, proszę o dodanie w ustawieniach zmianę klawisz.
A! Żeby to było w innym miejscu.
Proszę o dodanie w ustawieniach zmianę przycisków różnych przedmiotów. To by tak pomogło.
Ej no, gdzie on jest?
Gdzieś tu jest.
On tam gdzieś musi być na wprost, jak patrzymy.
Nie, pod nami nie ma go. Musiałem sprawdzić.
Dobra, go, go, go. Chyba idziemy.
A masz staminę?
Tak.
Poczekaj, to ja sobie jedną bandażę użyję i dobra, go, lecimy. Tędy, za mną. A, atakuje!
O kurde!
Atakuje!
On stąd był!
Ała! No, a, ucieka! To był taki jednorazowy.
Robi taktycznie, robi taktycznie chyba.
Dobra, dobrze, uciekamy. Oj, oj. Wow, chyba na mnie.
O, o.
Au, oj, to bolało, to bolało.
Nie na mnie. Oh shit. Dobra, dawaj mu pułapkę, dawaj mu pułapkę.
Dobrze! Knajfa go, knajfa! Uaa!
Widzowie, znowu przepraszam za tą myszkę, ale trzeba klikać jak najszybciej, żeby jak najwięcej obrażeń mu zadać.
Dobra, uciekamy, uciekamy! Dawaj, szybko!
Gdzie?
Tędy, tędy za mną! Szybko, szybko,
Ale ten skok jest mocny w ogóle.
ja już nie mam amunicji.
Ej, a powiedzieć ci ciekawostkę?
Dobra. Użyłeś bandaża, prawda?
Mam jeden bandaż. Tam jest.
No.
Po lewej.
Wiem.
Za drzewem.
Czyli ty będziesz jego jedynym celem. Dobra, szybko. Ucieczka.
Idzie.
Ucieczka. Wiem, że idzie, ale co my mamy zrobić? Uciekamy.
Zanotuj w notatniku. Wielki szympans potrzebuje IQ, żeby nas dogonić.
Dobra.
O kurde.
Oj, oj, chyba tego IQ dostał.
Wodospad IQ, stary. Za drzewo!
Ucieka, tam jest. Uciekamy.
Już chciałem bandaża używać.
Uciekaj.
Gdzie?
Uciekaj, chodź tu.
Dobra, czekaj na mnie!
To przecież tu stoję.
Patrz mi na plecy.
Patrzę, on tu patrzy się na nas. Schował się za drzewem.
A, widzę.
Haha, zaraz się zastrzelimy.
Znaczy nie mamy czym.
To nie tak. Cicho, cicho. Ha, ale cię zaraz, ale dostaniesz kulkę w łeb. Dobra, uciekamy szybko, bo nie mam amunicji. Ucieczka.
<laughs> To jak to jest śmieszne.
O nie!
O nie, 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 tak!
Ała, ała.
On nas może porobić. Gdzie on jest?
Dlatego musimy szybko wieżę. Tam ucieka.
Jest problem, bo ja wiem, gdzie może być najbliższa wieża, tylko problem jest taki, że ona jest tam.
Chciałem z flary strzelić. Ale nie miałem załadowane.
Ale nie. On robi szybkie i taktyczne ataki. Przychodzi, atakuje i ucieka. Przez to musimy używać bandaży i rzeczy.
Nie mam staminy.
Tam jest! O nie, skacze!
O ja pierdzielę. Wiesz co, to może być nasz koniec chyba.
Skacze! Przy drzewach. Damy radę.
Ty, on na drzewie siedzi!
Idzie.
On siedzi na drzewie!
Jak to? Gdzie? Co jest?
No tam!
Co jest? To szympans był.
Jaki szympans?
To był szympans, dobra, szybko. Tędy. Za mną. Szybko.
Wielki szympans zaczął... Notuj w notatniku, że wielki szympans zaczął czuć...
Wspinać się po drzewach.
Nie. Goni mnie. Zaczął czuć ten...
Jak? O nie. Złapany!
Złapał się!
Dobrze.
Złapał się, Migo!
Ja, dobra.
Wielki szympans ten...
Co jest? Co to ma być?
Zaczął czuć zmęczenie i blisko swojej śmierci, więc ten...
Co to ma być? Co to jest?
Zaczął wchodzić na drzewa.
Co to jest? Halo. No proszę. Co to ma być? Proszę tak nie hakować.
Zapisałeś w notatniku? Czekaj, nie mam staminy.
Tak.
No nie.
Skaczę! O kurde, Paweł Jumper!
Masz, wyrzuć mi apteczkę.
Co teraz? No, walka! Walka! Chodź tu, no, walka!
Daj mi apteczkę! Daj mi apteczkę!
Szybko! Tak knife'em go, bij! Bij go! Bijemy! Coś się w nogach!
On się kręci.
Chodź tu! Dobra.
Wleciał w nas znowu.
Co to? Ała! Znowu! Dobra, uciekamy szybko! Szybko! Tędy!
Ej, to był chyba najgroźniejszy atak teraz.
Ciężko
Daj mi O ja pierdzielę. Nie mam staminy. Nie odłącza się tego ode mnie. Bo ty masz pułapki, ja nie mam.
dla niego i dla nas. Dobra, trzymaj!
Dobra.
Przydadzą ci się też. Dobra, biegniemy.
Przecież zapłaciliśmy, prawda? Znaczy ty zapłaciłeś znowu.
30 zł za nas dwóch. Perfekcyjna cena.
Widzowie, z graczem jest dużo ciężej, naprawdę.
Owszem, bo muszę tak ciągle atakować i odpuszczać. No, by tu była wieża.
To się wydaje, że takie proste, a jednak takie nie jest. Jeśli sfokusuje się na kimś, to jest dead.
Atakuję!
Gdzie? No ja pierdzielę.
Nie wiem, gdzie jesteś? O nie! Tu jest! Pułapki, przygotuj!
Ty nie trafił.
Pamiętaj, jak będzie raszować, to pułapka, trapik i ten. I troszeczkę go spowolnimy, ale będzie mógł chodzić.
Wiem.
Za oszustwo.
Panie Wielkostopa, proszę od nas się odczepić.
Dobra, na spokojnie, na spokojnie, pięknym spacerkiem jest przecież dzień.
Znowu atakuje!
<laughs> Jeszcze się idzie, idzie, idzie.
Jest tam! Tam jest wieża! To jest nasz ratunek!
Tak.
Szybko! Szybko!
Leci! Złapał się, złapał się!
Co jest? Co jest? Uciekamy! Uciekamy!
Gdzie coś?
Zrobił fikoła MLG 360 i poleciał.
<laughs> Co, ej, widzowie, jeśli chcecie drugą perspektywę, to piszcie w komentarzach, proszę. A na pewno będą te odcinki ciekawsze.
Dobra. O tak! O <laughs> tak!
O!
Ja nie mam broni.
Dobra, ja mam, ja mam, ja mam.
Teraz pełna antrelia. Dobrze.
To jest najlepiej polosowało teraz.
Tak. W sensie teraz mamy problem, bo on się schowała, a my nie mamy.
Panie Bigfoocie!
Dobra. Biorę pułapka i chodź. Zostało nam jeszcze jedno miejsce, dokładnie tam. O nie!
Gdzieś jest?
Ja mam przygotowaną pułapkę. Jakby co, nawalaj z całej pety.
Okej, ja mam 240 ammo teraz.
Dobra, idziemy. Uciekamy, uciekamy, uciekamy.
Ale nie mam staminy.
Dobra, to na spokojnie.
Taka prośba do twórcy gry, gdyby mógł dodać trochę lootu, na przykład w takich wieżach, żeby w postaci strzykawek, tak.
W postaci strzykawek.
Albo jakieś nowe domki, jakieś, nie wiem, shotgun może, ale jeden tylko.
Nowe struktury. Prosiłbym o siekierę, bo w lobby ten, jak się wybiera tam sklep, tam znajdź grę albo stwórz grę, to tam jest obok siekierka, więc miło było, gdyby dodali.
Nie, ale to nie są jaja, naprawdę. To by było naprawdę świetne. Albo ty, tam jest wieża.
To by było dobre. No wiem, dlatego ja tam idę.
Albo na przykład, żeby te gejzery wybuchały, chyba że już wybuchają, nie wiem.
No kto by się spodziewał. Ale gejzery wybuchają.
Wybuchają?
No, tylko, no tak, ja już byłem.
Serio? Albo te nowe postacie w postaci, no te Bigfooty, nowe rodzaje. Na przykład Yeti, prawda? Albo coś takiego. Nowe mapy. Ale to tak w przyszłości.
Owszem, owszem.
Do tej mapy powinien być...
Apteczka duża! Duża apteka!
Do tej mapy powinien być taki update w postaci, żeby więcej było takich krzaków tego typu.
Atakuje! O nie! Tu jest!
Widzę go!
Chodź.
Wspina się!
Dawaj, strzelaj w niego! Strzelaj na dystans! Strzelaj na dystans!
Dostał.
On nie może nic zrobić.